Witam. Pokażę Wam, jak zapamiętywać stację, czy ostatnia muzyka po wyciągnięciu kluczyku. To jest w radiu mamy dwa plusy. To jest impuls, to jest plus, czarny jest minus, niebieski jest do wzmacniacza, a pomarańczowy jest do podświetlania. To są głośniki, <coughs> przepraszam. I to są wyjścia do wzmacniaczy. Ja mam trzy wzmacniacze. I już Państwu pokażę. Wkładam kluczyk, przekręcam. USB damy.
The Unwanted to brytyjsko-irlandzki boysband, który zamieszał ostro pod koniec roku singlem
Wyciągam kluczyk i wkładam jeszcze raz. O, zapamiętywanie jest. Przekręcam
Glad You Came. I myślę, że to pierwsze, ale nie ostatnie słowo tych panów.
i zatrzymało się na tej samej minucie przed wyciągnięciem kluczyku. Gdy komuś nie zapamiętuje, to wystarczy dwa kable zamienić. Ja już mam tu zamienione, pokażę Wam. Nie wiem, czy będzie widać. Tam jest czerwony, tu jest żółty. Tam jest odwrotnie, bo tam jest żółty, tu jest czerwony. Czerwony był tu, a żółty był po drugiej stronie i wtedy nie zapamiętywało stacji ani piosenki. Zamieniłem i wszystko pięknie śmiga. Pokażę Wam jeszcze raz.
Bo takiego startu w show biznesie.
I muzyka gra dalej.